W studio goście pani Izabella Grzyb, psychoterapeutka, która specjalizuje się w psychologii prenatalnej i rozrodu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani Monika Biedroń, matka, która trzykrotnie roniła, współtwórca portalu ciążowy kropka p l i staraniowy kropka p l. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Czym jest poronienie z punktu widzenia medycznego, wiemy, utratą dziecka w skrócie, ale nie wiemy, nie zdajemy sobie sprawy, te osoby, które nie przeszły przez to, czym jest poronienie z punktu widzenia psychologicznego.
Poronienie z punktu psychologicznego jest właśnie przede wszystkim stratą dziecka i w tych kategoriach o tym musimy mówić, myśleć i pamiętać. Dlatego też kobiety, które tracą swoje dzieci jeszcze będąc w ciąży, mają takie samo prawo do przeżywania żałoby, jak po stracie każdej innej bliskiej osoby. Czyli przeżywają smutek, cierpienie, ból, rozpacz, czują się pokrzywdzone przez los. I bardzo często kobiety, które ronią, doświadczają zaburzeń takich depresyjnych, jeśli ta strata nie jest przepracowana, czyli odpłakana. I dopóki to się nie stanie, to kobieta nie będzie w stanie dobrze i prawidłowo funkcjonować.
I nie ma różnicy tak naprawdę, czy kobieta straci ciążę w pierwszym trymestrze, kiedy uważa się, że to jest naturalne i może tak się stać, czy straci ją w ciąży zaawansowanej. Jeżeli oczekiwała dziecka i pragnęła go oczywiście.
To jest strata i to jest strata. Myślę, że nieelegancko byłoby wartościować, która kobieta cierpi bardziej. Natomiast obie kobiety będą w żałobie i obie mają prawo do tego, żeby tą żałobę godnie przeżyć.
Bo często, kiedy trafia się do lekarzy, będąc w tym pierwszym okresie ciąży, słyszy się na dzień dobry, że właściwie to nie ma się jeszcze z czego cieszyć, nie należy nikomu nic mówić, bo, bo nie wiadomo, jak to będzie.
To ja radzę takich lekarzy unikać i omijać szerokim łukiem.
Unikać, <laughs> unikać. Jest z nami pani Monika, która trzykrotnie straciła ciążę, straciła dziecko. Pani Moniko, jak było w szpitalu?
<clears throat> Szpital to jest tak naprawdę chyba najbardziej traumatyczne doświadczenie dla kobiety, która roni ciążę, dlatego że no, jesteśmy tam traktowane. Ja wiem, że dla personelu medycznego y, ciężko czasami może wymagać, żeby podchodzili do nas troszeczkę inaczej. Może to jest też takie nasze troszeczkę egoistyczne y, z, z naszego punktu widzenia, ale to wygląda w ten sposób, że przyjeżdża się do szpitala. Ja pamiętam swój pierwszy raz, to był dwa tysiące drugi, przyjeżdżam do szpitala. Ja wtedy wiedziałam, że jestem w ciąży pozamacicznej, że ona obumarła, ale jest jeszcze do tego pozamaciczna. Przyjeżdżam do szpitala, nie ma żadnej pomocy psychologicznej. Jedyne pytanie, jakie mi się zadaje, to kiedy zaczęłam miesiączkować, która to jest moja ciąża, czyli takie typowo techniczne pytania. Wszystko odbywa się bardzo często poza pacjentem. Mi też przeszkadza to, że lekarz, który robi mi badanie, mówi nade mną jakby nie do mnie. Mówi coś do innego lekarza, coś mu pokazuje na monitorze, ale nie obróci tego monitora i nie powie tego mi na przykład. Ja tego nie widzę, ja, ja nie wiem.
Nie wyjaśni tak naprawdę, co się dzieje.
Jeżeli ona, ta ciąża nie jest w macicy, a jest gdzieś w innym miejscu, to ja bym chciała to zobaczyć. Ja bym chciała, żeby ktoś mi wytłumaczył, powiedział mi, co mnie tak naprawdę czeka.
I chyba takie najbardziej dla mnie bolesne było to, że są też pewne standardy ronienia, są też możliwości. Tutaj lekarz czasami się w ogóle nie pyta tak naprawdę, w jaki sposób to zrobimy. I mnie przez to, przez podejście lekarzy wtedy czekały aż dwa zabiegi. Jeden w takiej częściowej narkozie, a później operacja już w całkowitej narkozie. A można było mi tego bólu tak naprawdę oszczędzić i też tego leżenia wiele, wiele tych dni w szpitalu i nie wiedzenia tak naprawdę, jak to będzie wyglądało. Może to, co jeszcze przeszkadza, to, to też ciężko, bo my byśmy chciały, żeby tak było, ale jednak tak nie jest, że spotykamy kobiety w ciąży na korytarzach, w poczekalni do gabinetu U S G. Badań U S G czasami ma się kilka w czasie wizyty w szpitalu, no i widzi, widzi się tak naprawdę te kobiety. Albo słyszy się K T G. To jest dla mnie najstraszniejsze.
Albo leży się wręcz na sali z kobietą, której robione jest K T G.
Tak, jest robione K T G, bo w wielu przypadkach kobiety, które ronią oczekiwaną swoją ciążę, one już słyszały bicie serca swego dziecka. Ja słyszałam je wielokrotnie i tutaj jestem na sali, jestem w poczekalni i słyszę to K T G i no to jest najbardziej chyba bolesne. No i później też to, że nigdy, przynajmniej w tej mojej takiej tragicznej historii, nie zdarzyło się, żeby ktoś zaproponował mi jakąkolwiek rozmowę z psychologiem. W szpital, w szpitalach, w których byłam, a byłam w trzech, nigdy się to nie zdarzyło.
W Krakowie...
Mam nadzieję, że jednym z tych szpitali nie był Ujastek, w którym ja pracuję i mam nadzieję, że pomagam.
To ja od razu powiem, że Ujastek kojarzy mi się tylko z samymi dobrymi rzeczami, dlatego że w Ujastku urodziłam swojego syna.
Ale nie robimy reklamy, nie robimy reklamy Ujastkowi. W Krakowie są dwa szpitale, w których jest...
Ale dlaczego nie chwalić?
No ja też na Ujastku rodziłam i też mam dobre wspomnienia, ale nie robimy reklamy. W Krakowie w dwóch szpitalach tylko jest psycholog.
Tak, na Ujastku, którego nie chwalimy, i na klinice na Kopernika. Z tego co wiem, tam pracuje moja koleżanka, więc stąd wiem. I to, o czym pani mówi, to rzeczywiście są sytuacje niedopuszczalne, tak, żeby kobietę roniącą położyć na sali z kobietą, która jest w ciąży, bądź też urodziła, albo kobieta, która jest w trakcie badania K T G. To są sytuacje absolutnie niedopuszczalne i my bardzo o to dbamy, żeby te kobiety miały jak najlepsze warunki do przeżywania swojej tragedii. Czyli na pewno taka kobieta leży samodzielnie na sali. Nie da się niestety jakby uniknąć takich sytuacji, że na korytarzu spotka kobietę w ciąży, no bo nie ma na to warunków, żeby tak wyłączyć jakiś korytarz, czy stworzyć odrębny oddział.
Trzeba by było stworzyć odrębny oddział.
Natomiast te kobiety u nas leżą albo na ginekologii, albo na pojedynczych salach. Tak więc tutaj dbamy o to, żeby nie traumatyzować dodatkowo tych pań.
Mhm. W programie Przed Hejnałem dzisiaj rozmawiamy o poronieniach. Do tematu wrócimy za chwilę.
Radio Kraków.
W Radiu Kraków w programie Przed Hejnałem rozmawiamy dzisiaj o tym, jak ronić po ludzku, a gośćmi programu jest, są psychoterapeutka Izabella Grzyb i pani Monika Biedroń, matka, która trzykrotnie straciła dziecko. Jakie są naturalne reakcje kobiety, która traci ciążę?
To są y, takie y, same reakcje jak przy żałobie, czyli w, w pierwszym momencie jest szok i niedowierzanie. Potem jest gniew, jakieś targowanie się z losem. Potem następuje ten cały proces depresyjny, czyli przeżywanie tej straty. I później następuje adaptacja. Mówimy oczywiście o takiej żałobie prawidłowo przepracowanej, czyli takiej, która kończy się powrotem do normalnego funkcjonowania. To nie jest tak, że poronienie wymarza się gumką, bo, bo nie, bo to już zawsze będzie i takie doświadczenie pozostaje, które przypomina się przy różnych okazjach, chociażby rocznicy poronienia, czy też rocznicy ewentualnego porodu, czy w Dniu Wszystkich Świętych, czy też piętnastego października, Dniu Dziecka Utraconego. Natomiast ono już nie jest tak intensywne, jak w tym pierwszym okresie. I dobrze by było, gdyby ta żałoba zakończyła się do roku. Jeśli ta rozpacz trwa dłużej, to wtedy myślę sobie, że warto byłoby zasięgnąć pomocy specjalistycznej. Oczywiście, jeśli kobieta nie bardzo sobie radzi wcześniej ze swoimi emocjami, nie ma przestrzeni, żeby przeżywać te uczucia w gronie najbliższych, nie ma dostatecznego wsparcia, no to również zachęcamy, żeby pomóc tym paniom i psychologicznie pomóc im w przepracowaniu tej żałoby.
Czy urodzenie dziecka, zdrowego dziecka, donoszenie ciąży w jakikolwiek sposób pomaga w zamknięciu bólu po, po utraconych ciążach, dzieciach?
Myślę, że zdecydowanie koi ból tak naprawdę, bo ja już to swoje dziecko do kochania mam, ale y, tak naprawdę poronienie obdziera nas z wszelkiej radości. Bo jeżeli ono jest raz, ja wiem, że dla wielu ono jest takie fizjologiczne na tym pierwszym etapie ciąży. To się zdarza w wielu przypadkach, ale to jest tak, jak zachodzimy w ciążę tą oczekiwaną pierwszą, to ja pamiętam, to jest wielka euforia i wielka radość. Idę do męża, do pracy, wręczam mu małe buciki i cieszę się, bo tak naprawdę bardzo długo walczyłam o to dziecko. Starałam się rok i zaszłam w tą pierwszą ciążę. I przy kolejnej ciąży to nie ma już żadnej radości tak naprawdę, bo dla mnie, ja nie mam żadnej pewności, że ja urodzę to dziecko. Nikt mi takiej gwarancji również nie daje. Po drugim poronieniu, po ciąży, o którą też się długo starałam, zachodzę w końcu w trzecią ciążę, o którą starałam się prawie dwa lata. I zachodzę w tą ciążę i widzę ten test ciążowy. Ja już wiem, że jestem w ciąży, bo Mam mdłości, zanim zrobię test ciążowy, więc ja zawsze wiedziałam, że jestem w ciąży. I tak naprawdę ja po prostu płaczę, bo ja nie wiem, co mnie tak naprawdę spotka. I cały ten etap do momentu, kiedy ja nie mam takiego namacalnego dowodu, że to dziecko jest, czyli nie zacznie się ruszać, bo to mi tak naprawdę daje taki znak, no jest wszystko dobrze. Ale do tego momentu, czyli bardzo długiego czasu, każda wizyta, wizyta u lekarza, ja nie patrzyłam na monitor U S G. Dopiero póki twarz lekarza nie pokazała mojego lekarza, że tak, wszystko jest dobrze, ja mówię, no to mogę zobaczyć. A tak to
Kiedy pani powiedziała bliskim, że jest pani w ciąży? Tej, tej...
w pierwszej bardzo szybko, w drugiej to już tak naprawdę bliżej tego, jak już wiedziałam, że z tą ciążą nic tak naprawdę się już nie uda zrobić. W trzeciej nie dało się tego stanu ukrywać, dlatego że ja byłam w szpitalu, leżałam w szpitalu, przez długi czas musiałam leżeć w domu, więc bliscy wiedzieli. A o swojej ostatniej, czwartej ciąży chyba nie, nie mówiłam do momentu, kiedy ją tak naprawdę straciłam.
Bo często kobiety, które, które tracą dziecko, które ronią, nie przyznają się nawet przed najbliższymi, przed matką, przed ojcem, że, że były w ciąży. Nie chcą o tym mówić.
Jeszcze zanim odpowiem na Pani pytanie, to odniosę się do tego, o czym Pani mówiła, o tym, o tym lęku. Były rzeczywiście takie badania robione, nie w Polsce, nie pamiętam autora, ale to w tym momencie nie jest istotne, że kobiety po poronieniach wszystkie w stu procentach przeżywają lęk, w większym lub mniejszym stopniu. Jedne przeżywają go intensywniej, inne tylko jako taki delikatny niepokój, ale tak naprawdę rzadko się zdarza, żeby kobieta w kolejnej ciąży po poronieniu była taka zupełnie emocjonalnie swobodna, jak w takiej pierwszej zupełnie nieobarczonej traumą ciąży.
Mhm. A teraz moje pytanie, które dotyczyło...
Które dotyczyło tego, że nie mówimy
Tego, czy mówimy rodzinie,
Tak, dziękuję za pomoc.
rodzinie. Nie mówimy rodzinie być może dlatego, żeby mm, nie dostawać tych różnych trudnych rad, żeby w cudzysłowie mówię nie zapeszyć, czyli nie cieszyć się przedwcześnie.
Mhm.
Ta ciąża jest związana, taka ciąża po poronieniu jest związana z tym lękiem. No więc tutaj obawa, żeby nie powiedzieć całemu światu i żeby później nie musieć tego trochę, powiem brzydko, odkręcać, tak? Czyli, czyli wszystkim później po kolei tłumaczyć, co się stało. Bo kobiety reagują różnie. Niektóre mają ochotę mówić, inne chcą zostawić to dla siebie.
Mhm. A co najbardziej irytuje? Jaka reakcja otoczenia, które wie, że się straciła ciążę?
<clears throat> najczęściej to właśnie takie teksty, z którymi się spotykamy. Jesteś jeszcze młoda, będziesz miała dziecko. I jeszcze na pewno urodzisz. No i, i pewnie nie, nie mówią tego tak naprawdę, żeby nam sprawić ból, ale to takie typowe teksty, Bóg tak chciał, albo że no to dziecko byłoby chore, bo zakłada się, że bardzo często poronienie na wczesnym etapie spowodowane jest właśnie genetycznymi uwarunkowaniami.
Mhm. Czyli nawet lepiej, że straciłaś.
Że po co miałoby się tak urodzić, jeżeli byłoby chore?
Mhm.
I no, albo wiem, co czujesz. No to boli tak naprawdę najbardziej. I chyba myślę, że dlatego najczęściej kobiety, które poroniły, szukają ludzi takich jak ja. Ja szukam kogoś takiego jak, tak, szukamy, szukamy na forach kobiet takich jak my.
Czyli wchodzą na forum.
Ja jakby to moje życie obróciło się w, również w to, że tworzę portale, informuję ludzi, staram się ich skupić na ciążowym, na staraniowym, bo staraniowy jest portalem właśnie o mnie tak naprawdę, o tych ludziach, którzy się starają tak naprawdę bardzo długo i po drodze ich ta droga jest taka bardzo wyboista, ale rozumieją nas najbardziej ci, którzy stracili. Te kobiety, które jak ktoś wtedy powie, że ja wiem, co czujesz, to tak, to jest y, prawda.
Mhm.
Tak samo jak y, taki bardzo bolący, boląca sprawa, uważanie, że wiesz, no to, to tak naprawdę to był dopiero początek. Siódmy, ósmy, dziesiąty tydzień, że nie zdążyłaś się do tego przyzwyczaić. To nie jest prawda, bo jak ktoś bardzo chce dziecka, zachodzi w ciążę oczekiwaną, widzi to dziecko na, na U S G, odczuwa fizjologiczne aspekty ciąży, to on się przyzwyczaja do tej pierwszej chwili tak naprawdę. I to dla nas, kobiet roniących, nie ma żadnego znaczenia, czy to jest początek, czy to jest środek, czy to będzie pod koniec tak naprawdę. Dla nas strata jest zawsze dziecka, bo my wiązałyśmy z nim jakąś przyszłość. Tak naprawdę poronienie wiąże się z przyszłością. My mamy jakieś swoje pragnienia, wizualizacje, my myślimy o naszym przyszłym życiu i nagle to się kończy. My tego nie mamy i to boli chyba najbardziej.
Jeszcze na koniec jedno pytanie króciutko. Jak wygląda kwestia pochówku dziecka, które się poroniło?
Kwestia pochówku
Bo teoretycznie jest do tego prawo, ale w praktyce jest nierespektowane.
nie tylko, że no, no, teoretycznie i praktycznie. Wszystko myślę, że w zależności od tego, na jaki grunt i na jakiego księdza trafimy tak naprawdę, ale kobieta, rodzina ma prawo pochować dziecko, bo dziecko jest od momentu poczęcia, bez względu na czas trwania ciąży.
Bardzo dziękuję za wizytę w studio. Gośćmi programu były panie Izabella Grzyb i Monika Biedroń.
Dziękuję.
Radio Kraków.